Już dziś o godzinie 17:30 po tym filmie startuje mój kanał i z tej okazji stwierdziłam, że zrobię Genzie niespodziankę. Tak naprawdę nikt z Genzie nie oglądał moich starych filmów, także będzie to reakcja na moje stare filmy i przy okazji wasza widzowie. A oprócz tego stwierdziłam, żeby to nie było tylko oglądanie moich filmów, to zorganizuję wieczór filmowy u nas na tarasie. Mamy rzutnik od Przemka Pro, muszę kupić przekąski, plandekę, no i myślę, że będzie fajnie. Dojechaliśmy i lecimy na taras, bo to tam wszystko będzie się działo. Dobra, wieszamy plandekę, która będzie naszym ekranem. Patrzcie, jaki dzielny pomocnik. On jeszcze tego nie wie.
Nie wiem, ale pomagam. Dobrze, nagraj jak pomagam, zobacz. Cyk.
Taki silny.
Sam.
Dobra, patrzcie, udało się. Tak jak wiecie, dziś startuje mój kanał, bo dosłownie po tym filmie o godzinie 17:30 widzowie możecie już wejść na kanał i będzie tam film. No i stwierdziłam, że z tej okazji, żeby urozmaicić trochę ten wieczór, to nagramy reakcję na moje stare filmy, ale nieco innym klimacie, także zapraszam was na dwór.
Wow! Kino domowe mamy!
Oglądamy Ligę Narodów Walia Polska?
Herbatka
i popcorn!
I napoje ekipy!
Czy ktoś z was wie, w którym roku pojawił się mój pierwszy 2012.
2013.
14.
11. Coś można wygrać za dobry strzał?
Mój film pierwszy na kanale teraz będzie 4 października, a ten wyszedł 6 października 2012.
To
Mamy równo 10 lat, odkąd pierwszy film wrzuciłam na YouTube'a. Wow! 10 lat! Puszczę wam ten film, to był pierwszy film na moim kanale. Był jeszcze jeden wcześniejszy o kurierze i nigdzie go nie ma, wie o nim tylko Przemek Pro, bo ja nie mam tego filmu nigdzie, ale Przemek Pro jest taką osobą, która widziała ten film w tamtym czasie.
Czemu nie puścisz nam?
No dobra, no i to jest taki pierwszy film, który wszedł po tamtym czasie i mega się go wstydzę, ale ja będę tak co 2 lata wam filmy pokazywała, Zobaczycie tą różnicę w zachowaniu, we wszystkim.
Dobra.
Nie?
Dobra.
Ej, welcome.
Uwaga.
Jestem Faustyna, mam 12 lat, mieszkam w Kielcach.
12 lat.
Wróciłam na kanał, ponieważ w sumie też rozmawiałam z rodzicami na temat vlogowania. Zgodzili się, jakoś normalnie to przyjęli, myślałam, że będzie gorzej.
Ej, turbo słodkie.
Wspierający rodzice.
Tym pierwszym filmikiem był komentarz o treści: o Jezu, dziecko, zacznij pisać pamiętniczki czy coś.
Odczep się od niej! Zostaw ją w spokoju!
Gdzie teraz jest?
No.
Na samym szczycie!
A ty co?
A ty co robisz?
Pewnie pamiętniczki piszesz.
No!
Subskrybujcie mój kanał, mam gdzieś tak około 400, chyba 50.
11 tysięcy wyświetleń filmików. Ale fajnie było jednak mieć więcej tych łapek w górę też i subskrypcji.
To dobrze Szybki koniec, Karol by pochwalił. Karol. Szybki koniec, słodziak. No taki słodziak.
Wiecie, co ja nagrywałam w tym wieku? Ja nagrywałam instrukcję, jak się teleportować. I po prostu wiecie, cięcie.
Ej! Ja też mam taki filmik.
Jej, to może mamy ten sam filmik!
Lecimy z kolejnym filmem. 31 tysięcy wyświetleń.
Wow.
Też 9 lat temu.
No.
Masz przed lekcji Chaplin, pół angielski, pół polski.
Już zauważyłem jedną fajną rzecz, która bardzo hipnotyzuje.
Oczy.
Są to twoje brwi. Mówisz? Robisz?
Tak, tak!
Chciałabym pójść na medycynę albo na architekturę, bo uwielbiam siatkówkę, za to piłki nożnej nie lubię.
Ej, wszystko się zmieniło, Fausti. Żaden fakt już nie jest aktualny.
Kocham jeść.
To się nie zmieniło.
Nie jestem osobą oryginalną.
Powiedziałaś oryginalną?
Oryginalną, a to specjalnie było?
O, jakie auto! Takie były jeszcze, ale flashback!
W ogóle nie odczułam cringe'u, nie?
Ani trochę.
W ogóle. Ej, serio, Faustyna, imponujesz mi w tym momencie, kurde, profesjonalna youtuberka, serio.
8 lat temu Not My Arms Challenge with my sister.
O Boże,
I to był film, który ja znalazłam w internecie na amerykańskim YouTubie, w Polsce nikt go nie nagrał. Film ma 8,7 tysiąca wyświetleń, jest I my nagraliśmy po 10 latach.
My nagraliśmy po 10 latach.
Tak!
Postanowiłam, że nagram z moją siostrą challenge Not My Arms, który polega na tym, że
A się zastanawiam, co ty tak dziwnie wyglądasz.
Uważaj na moje dziąsło.
Bartek połamał.
Oj.
Fausti już ma dosyć chyba.
Fausti chciałeś zabić siostrę. Czuję się tak nielegalnie w tym momencie, bro!
Ile miałeś?
O nie! Please! Stop this, man!
Nagrywam to do swojego folderu.
Nie!
What?
Ale cringe, co?
Nie!
Nie. Grudzień 2014. Boom Shakalaka tytuł. Pytanie czy wyzwanie się nazywa.
Fausti już wiedział, jak
Właśnie miałem to samo powiedzieć!
A jest!
Banan z bananem miniaturka!
Prosiłam was o to, abyście zadawali mi wczoraj bardzo dużo pytań i różnych wyzwań.
O, już tu się głos zmienił trochę.
Już jesteś bardziej taka...
No, mam wrażenie, że duża różnica.
Ej, ale to jest dosłownie 3 miesiące później, nie?
Zadawaliście pytania na moim asku, będę co
O,
Ask FM, Jezu!
Ale też miałaś taki wyraz twarzy typowy.
Tak.
Właśnie tak robiłam.
Tak się robiło.
Miałam wstawić vlog.
Starbucks!
Yes, queen.
Yes!
Wsadź sobie słuchawki do nosa, puszcz coś i otwórz buzię. Z góry przepraszam wszystkich, jeżeli będzie to wyglądało
Zarąbiście!
Ja chcę to zobaczyć.
Śmiesznie było.
Co? Kompletnie nic się nie stało.
Patrzcie, jaka miniaturka z Arianą Grande.
Kurde!
Co?
To prawdziwa Ariadna?
Masz zdjęcie z Arianą Grande? Ale clickbait!
I zadziałał ten clickbait.
Tak.
80 tysięcy.
I to był pierwszy film, który miał tak dużo wyświetleń.
Co?
O Boże, Faustyna, już kolejny filmik w tym tygodniu, bo się wzięłam w garść.
Się wzięłam w garść.
Ło! Ej, miałem powiedzieć, czy będzie intro, bo tego mi brakowało, jak było outro.
Pytania biorę teraz z Aska, wszystkie pytania możecie mi zadawać na Asku. Dobra, lecimy. Ile masz wzrostu? Tyle.
Co to było za odpowiedź?
Tak, Tyle.
Tyle. Tyle.
No nie wiem, tutaj jest klamka.
Jakie masz cele, marzenia? Nie powiem ci, bo się nie spełnią. Takie moje marzenia, które wiem, że uda mi się to osiągnąć kiedyś. Na pewno jest to, że żeby pojechać do Los Angeles. Mam takie plany, tylko zależy od...
You are close.
A takim moim celem, który naprawdę będę się starać do momentu, kiedy po prostu tego nie osiągnę, jest 100 tysięcy widzów na YouTubie.
Słuchajcie, wiecie co robić, wiecie co robić w takim razie. Nie spełnicie marzenia 13-letniej Fausti w role jedne.
Właśnie.
Naprawdę?
Czy zrobisz filmik My iPhone Case na telefon?
A.
Nie.
O, no flex!
Kolejny film Weekend Morning Routine. 6 lat temu, czyli 2015. Ja pierdzielę! Wiecie, były wtedy takie modne właśnie, takie ładne ujęcia jakieś, nie?
Ładne, ładne.
Jezus, Instagram jak wygląda!
Tak! O, co tam było, no?
No tak, jakiś chłop w takiej pozycji dziwnej.
O! To za darmo!
Była jeszcze nieletnia!
Nie byłam nago, nie byłam, byłam w kostiumie kąpielowym.
Ja mam wrażenie,
To jest słodka.
Który nazywa się Drummer Challenge. Zobaczyłam go w sumie już dawno temu na kanale Smawa, Mawcraft, ale jakoś, nie wiem, nie chciało mi się nigdy go zrobić, a dawno nie było.
Jak mogłam w ogóle powiedzieć widzom, że mi się nie chciało czegoś robić? Jakby...
Byłaś prawdziwa! Byłaś prawdziwa!
Nie chciało mi się.
I tyle!
Zaczniemy od książki. Zastanawiałam się, czy nie mogłam jej sobie...
Ej, nic się nie zmieniło, no!
Tak samo jak na naszym filmie.
I tak samo nawet reagujesz, jak się śmiejesz.
Chyba moment mojej sławy największej. 6 lat temu, 2016 rok.
W dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak wyglądać, jak być prawdziwą.
Jak być?
Polecam zostać każdemu do końca.
O, jaki ten zabieg!
Fausti się maluje.
Maluje.
Maluje sobie brwi.
Brwi.
Zaraz wyrysuję.
I zaraz wymiotuję.
Kolejną ważną rzeczą jest to.
Czapka.
Oj, oj.
Jeżeli nie macie przerwy między nogami, nie możecie być Tumblr Girl.
Jeżeli nie macie przerwy między nogami, nie możesz być Tumblr?
To było wtedy sarkastyczne dla mnie, ale teraz oglądam i nie jest.
A teraz...
Patrz! Ile miałeś teraz? Poczekaj.
16.
Nie widziałem tego! Wysoki sądzie, nie widziałem tego!
Puszczam dalej. Cała prawda o obozach w Bułgarii, ale...
Oj!
Twoje
I wanna...
Kocha! Co jest? Kocha, powie!
Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie na moim kanale po wiecznie trwającej przerwie.
Co?
Dlaczego na przykład ja nie potrafię obrać innego kierunku, tylko ciągle te złote piaski tłukę?
Bo był alkohol! No i dobra, w zasadzie po tym filmie przestałam nagrywać. Dyntka już była totalnie. Puszczę wam jeden spoko film. Spoko, ale ma 1,9K.
To widocznie tak spoko.
Był śmieszny dla mnie, jak ja go montowałam i nawet ostatnio oglądałam i też był zabawny.
Dzień dobry.
To wydawało mi się aż na tyle oczywiste, że aż nie zrozumiałeś, że trzeba o tym powiedzieć.
Też to taka sassy.
No, to jest sassy as fuck.
Tak, taka Ale też tutaj już taka elokwencja wchodzi Faustysiowa.
Go girl.
To jest już taka...
I dużo cięcia już chodzi. Fajnie, fajnie.
Nie, nie, nie. Nawet nie wiedzieliście, że coś takiego.
To powiedziałeś tak jak teraz
Nie, nie,
nie, nie, nie.
Stalkowanie profilu. Więc jak już masz ten follow i już wiesz, co się dzieje u tej osoby, no to przeglądasz jej stories, wyróżnione relacje, zdjęcia.
To już jest Fausti, którą znam, no to jest już tak.
Co się stało? Kto cię tak skrzywdził, Fausti? Tak skrzywdził. Ktoś ci złamał serce, tak?
Słuchajcie, to jest już zaawansowany etap tej relationship.
<laughs>
Dobra, wiecie co już.
Fausti, ewidentnie miałeś tu jakiś problem. Fajnie się to ogląda, fest.
Moment kulminacyjny mojej kariery na YouTube, gdzie wszystko znowu puu!
Coś, co już widzieliśmy.
To widzieliśmy, to widzieliśmy rzeczywiście.
Uda się, czy się nie uda? Za nisko.
Ale się zmieniło.
Teraz się uda na pewno.
No to też wyglądasz inaczej niż teraz wyglądasz.
Ty masz faktycznie w planach teraz na swoim kanale mieć taki format.
Tak.
Wiadomo, że teraz są inne rzeczy, które się klikają i tak dalej, ale kurczę, to by było fajne.
Tak.
Na komentarii.
No.
O,
Tak, ale no to widzowie, jeżeli no chcecie zobaczyć, co się będzie działo, no to wpadajcie oczywiście na mój kanał, zostawiacie subskrypcję. Właściwie teraz, po tym filmie macie wejść i to zrobić, bo już film jest. Mam nadzieję, widzowie, że też tym filmem pokazałam wam to, jak wyglądała moja przeszłość YouTube'owa. I dajcie też znać, czy bardzo się zmieniłam według was. I widzimy się jutro o 17:00. Pa!
Pa!